Natalia Lińczowska dziś kończy bieg z nadmorza do rodzinnych Stadnik. Ostatni etap to bieg z Dobczyc właśnie do rodzinnej miejscowości, a w siedzibie gminy w Dobczycach czeka na nią społeczność lokalna, orkiestra dęta, władze. My też czekamy na Natalię. Już za kilka chwil Natalia pojawi się tutaj na dobczyckim rynku.
Przypominam, że na uroczystość odbędzie się również z sponsorów całej Stadnika. Duże brawa, proszę Państwa, osiemset kilometrów piechotą na rowerze i na rolkach. Wielki wyczyn. Jest już z nami po długim, bardzo wyczerpującym biegu, który rozpoczął się na molo w Rowach nad morzem. Bardzo serdecznie witamy.
Podziękowania. Dzisiaj kwiatowa uroczystość tutaj, a medalowa w Stadnikach.
W tej chwili burmistrz wita Natalię kwiatami.
Jeszcze jeden
Również starosta i wicestarosta, pani burmistrz
Wspaniale.
dziękują za tak wspaniały wyczyn i gratulują tak pięknego, szczytnego celu. Przypominam, że to jest już drugi bieg Natalii. Pierwszy był dwa lata temu. Miał miejsce.
Chciałem tutaj w imieniu wszystkich naszych mieszkańców Dobczyc i, i całej gminy serdecznie Ci podziękować za ten ogromny wysiłek, bo pokazałaś, że można, trzeba dać od siebie wszystko i można taką sytuację, taką sprawę pokazać, przekazać mieszkańcom całej Polski. I to było bardzo widoczne. I to, co się działo tutaj u nas w Dobczycach i to, co się działo w sąsiednich gminach, to się przenosiło również dzięki temu, że Ty biegłaś w cały nasz kraj. Także bardzo Ci serdecznie dziękujemy, gratulujemy.
Ja jeszcze zapomniałam, bo chciałabym też wszystkim tutaj podziękować. I przede wszystkim mojej rodzinie. Też dziękujemy księdzu Łukaszowi Michalczewskiemu, który między innymi dzięki niemu tutaj się znajdujemy. Dziękujemy Fundacji Misericords. Dziękujemy całym Dobczycom. Przepraszam też moją rodzinę za to, że podczas tych trudnych chwil nie odbierałam telefonu.
Natalia, ja chciałem Ci podziękować w imieniu wszystkich mieszkańców, nie tylko Dobczyc, bo tutaj burmistrz dziękował i Ty, ale całego powiatu myślenickiego, bo Twoja siła wola, woli, odwaga pokazała, że możemy się zjednoczyć w tym pięknym geście dla Patryka i dla Krzysia, a wszyscy mieszkańcy nie tylko powiatu, ale także Polski brali udział w tym wielkim maratonie dla życia i do życia. Także bardzo Ci dziękujemy w imieniu władz powiatu, wszystkich mieszkańców powiatu i noś czapkę. Wszystkiego dobrego.
No prawdziwi mężczyźni się znaleźli.
Jakie emocje, jakie wrażenia towarzyszyły Państwu przez cały ten bieg Natalii?
Cały czas no, myśleliśmy o niej, denerwowaliśmy się też, ale zarazem byliśmy dumni i wiedzieliśmy, że e, Natalia mimo wszystko dopnie swojego celu wyznaczonego, jaki sobie wcześniej wyznaczyła. No i szczęśliwie wszystko dobrze się potoczyło.
Natalia mówiła podczas przywitania tam w Dobczycach, że przeprasza najbliższych, że nie odbierała telefonu. Faktycznie Państwo tak często dzwonili, tak często było e, ciężko się z nią skontaktować?
No, często dzwoniliśmy. Ciężko z Natalią było się skontaktować, no ale...
Ale to dlatego, że właśnie nie wiedzieliśmy, w którym momencie dzwonić, żeby też nie biegła. A jak biegła, no to nie dała rady rozmawiać. Jak nie miała jakieś spotkania, no to oddzwaniała, ale zawsze byliśmy w kontakcie. I jak nie dała rady odebrać, to wieczorem zawsze oddzwaniała i wtedy długo mogliśmy porozmawiać obie.
Dumni jesteście Państwo z córki, to już drugi taki charytatywny bieg Natalii.
Bardzo jesteśmy dumni. Szczęśliwie, że to wszystko się dobrze skończyło, że e, starała się w jakiś sposób właśnie pomóc tym dwóm chłopcom, Krzysiowi i Patrykowi. I też myślę, że takim też wsparciem była dla, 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 dla rodziców tych dzieci.
Natalia biegła na rzecz Krzysia i Patryka. I teraz powitanie.
Emocje, wzruszenia, radość i duma towarzyszyły Natalii także w Stadnikach. W rodzinnej miejscowości przywitali ją mieszkańcy, a przede wszystkim dwaj bohaterowie jej biegu, czyli Patryk i Krzyś.
Gratulacje, masz moc, masz siłę, Natalka. Od całej wioski. No.
Natala, gratuluję.
Dajcie
Cudowny bieg. Super.
Proszę, od całej wioski.
O!
Dajcie nożyczki.
O!
Gdzie nożyczki macie? Gdzie macie nożyczki? Proszę. Dobra, przytrzymam.
Natalia, rozmawialiśmy z twoimi rodzicami, mówili, że denerwowali się, martwili się o ciebie przez całą trasę biegu, przez cały ten twój bieg, a tobie jakie emocje podczas tej trasy towarzyszyły?
Podczas trasy były kryzysy, była też supermoc, ale podczas tych kryzysów oczywiście była myśl o Patryku i o Krzysiu, także daliśmy radę, <laughs> jesteśmy już na miejscu i zawdzięczam to przede wszystkim modlitwie, bo to jest najważniejsze i dzięki temu tak naprawdę tutaj się znajdujemy. I proszę o tą modlitwę właśnie, bo to jest najważniejsze.
Gorące przywitanie w Dobczycach, gorące przywitanie również w rodzinnych Stadnikach, ale chyba właśnie ta reakcja Patryka na samej mecie to, to było chyba to, na co czekałaś przez cały bieg.
Tak, reakcja Patryka i to, że go zobaczę. Krzysia jeszcze nie widziałam, <laughs> ale mam nadzieję, że gdzieś tam czeka i tak podobno też jest, więc nie mogę się po prostu doczekać. Jestem pod wrażeniem, że przyjechało tu tyle ludzi, których tak naprawdę się nie spodziewałam, także w tej chwili nie wiem, co powiedzieć. Emocje na pewno są.
Jak to czuje przekraczanie mety tutaj w swojej rodzinnej miejscowości po dwóch tygodniach?
W tym momencie nie wiem, nie mogę w to uwierzyć, że to już w sumie będę sobie odpoczywać, pozornie odpoczywa- odpoczywać, dlatego że już w poniedziałek zaczynam szkołę i <laughs> zaległości.
Powiedz jeszcze właśnie, jeśli chodzi o to przywitanie, spodziewałaś się aż tak gorącego przywitania mieszkańców Dobczyc, mieszkańców Stadnik?
Nie spodziewałam się, dlatego że nikt mi nic nie mówił. To była dla mnie totalna niespodzianka i nadal nie wiem, co będzie się działo tam pod szkołą. Także <laughs> biegniemy teraz dalej i zobaczymy, co się będzie działo.
Na koniec mówiłaś, że podczas biegu były kryzysy. Jakie to były kryzysy? Z czego to wynikało i jak sobie z nimi radziłaś?
Przede wszystkim wynikało to przez duże zimno. Minus dziesięć stopni była największa temperatura. I to głównie przez to. Też były zmęczenia, bóle łydek i ogólnie zmęczenie psychiczne, ale oczywiście Patryk, myślę o Patryku i o Krzysiu dała radę i zrobiliśmy to.
Tu w Stadnikach w szkole czeka mnóstwo niespodzianek, mnóstwo atrakcji dla, dla niej, dla mieszkańców. A co czeka Natalię w domu?
<laughs> Co czekał w domu, no.
Przytulanki, całusy, uściski i tulenie się.
No, dokładnie.
No dawaj buziaczka.
Którzy przybyli powitać naszą kochaną Natalię. Jesteśmy dumni, że dziewczyna z Stadnik y, dokonała takiego wyczynu i cieszymy się bardzo, że się jej to udało. Dziękuję bardzo.
I chcieliśmy właśnie ogromnie podziękować y, tym osobom, które były cały czas z Natalią i w drodze, które pomagały jej we wszystkim i e, dziękuję bardzo.
Oklaski dla Patryka i Krzysia.